Cześć, witajcie, a dzisiaj zapraszam Was do mojej recenzji słuchawek Oppo Enco Air trzy. Nazwa trochę może długa, natomiast przyszły do mnie jakiś czas temu właśnie te nowe słuchawki od Oppo, czyli raz jeszcze powiem model Enco R trzy. No i oczywiście zacząłem im się już przyglądać, testowałem je wraz z telefonem również od Oppo. Przyszedł do mnie świeży Reno osiem T, który jak najbardziej bardzo mi się podoba. Uważam, że to jest naprawdę bardzo fajny telefon w swojej półce cenowej, ale oczywiście o tym w osobnym materiale, w recenzji o tym telefonie. Natomiast jeżeli chodzi o słuchawki, właśnie model Enco R trzy, przede wszystkim jak najbardziej, jeżeli chodzi o właśnie kolejne wydanie tych słuchawek od Oppo, właśnie powiedzmy z tej serii, no to powiem Wam tak, przede wszystkim design tego etui jest bardzo ciekawy. Ja dostałem właściwie taką wersję kolorystyczną lawendową, coś w tych okolicach, no i rzeczywiście ona, powiedzmy sama konstrukcja tego, powiedzmy etui, bo ile kolor jest raczej taki klasyczny, no to po prostu sama konstrukcja jest bardzo fajna, futurystyczna, mógłbym tak powiedzieć, bo na dobrą sprawę, mimo że ten klosz tego etui jest zamknięty, to właściwie pod spodem, jako że on jest po prostu przezroczysty, widzimy te słuchawki i to jest dość ciekawą sprawą. Właściwie jest to takie, taki po prostu takie jajko, może nie tyle, co, co po prostu raczej taki, takie koło, które no rzeczywiście fajnie wygląda. To etui jest na pewno płaskie, to jest fajna sprawa, w kieszeni nawet w węższych spodniach nie miałem problemu z tym, aby właśnie je nosić. No i z drugiej strony właśnie to etui jest małe, tak więc to jest wielki plus. Miałem różnego rodzaju słuchawki bezprzewodowe, gdzie to etui było albo jakieś kanciaste, albo duże i to był problem na przykład przy jego transportowaniu. Natomiast tutaj właściwie jest bardzo fajnie. Jeżeli chodzi o ładowanie tego etui, to tutaj ten case ma złącze U S B typu C. Jeżeli chodzi o baterię, to może tak troszeczkę zacznę właściwie od końca, ale powiem od razu, że producent deklaruje, że te słuchawki będą mogły działać oczywiście wraz z etui do dwudziestu pięciu godzin. Natomiast po wyjęciu oczywiście jednej, drugiej słuchawki mają grać do sześciu godzin w naszych uszach. Tak więc ja po części potwierdzę ten wynik, bo na dobrą sprawę mi udało się osiągnąć poziom przy oczywiście wyjętych słuchawkach z etui, no może maksymalnie przy jednym powiedzmy takim odsłuchu do pięciu godzin, bo akurat dojechałem pociągiem i właściwie przez cały czas miałem te słuchawki włożone, a trasa trwała tam pięć godzin, dziesięć minut, coś takiego. No i właściwie już powiedzmy kiedy zbliżałem się do celu, no to te słuchawki po prostu gdzieś już był ten sygnał, że bateria jest niska i już po prostu trzeba je podładować, tak więc no te pięć godzin jak najbardziej tutaj potwierdzam są realne. Natomiast jeżeli chodzi o samą pracę tych słuchawek na baterii, jeżeli chodzi o te etui, to wydaje mi się, że te dwadzieścia pięć godzin to jest na pewno na spokojnie do osiągnięcia. Jeżeli chodzi o takie moje użytkowanie, średnio je ładowałem co trzy dni, bo mniej więcej no stosunkowo często oczywiście ze słuchawek korzystam. Kolejna sprawa, a propos już tych pchełek, jeżeli oczywiście wyjmiemy je z etui, no to tak naprawdę tutaj mamy właściwie taką klasyczną bryłę, słuchawki są plastikowe, tu nie jest też jakaś taka super wysoka półka premium, natomiast one są naprawdę sensownie wykonane, tutaj absolutnie się nie mogę do tego przyczepić. Oczywiście jeżeli chodzi o te pałąki, One są właściwie na tej powiedzmy zewnętrznej stronie takie lekko powiedzmy przeszklone, takie to sprawia wrażenie. Oczywiście to jest taki przezroczysty plastik. Jak najbardziej mamy tutaj tą taką płytkę dotykową, tak więc różnego rodzaju gestami możemy się posługiwać, tak aby na przykład zmieniać utwory, pauzować, powiedzmy i tak dalej. Tak więc tutaj jak najbardziej powiedzmy standard na dwa tysiące dwudziesty trzeci. Mamy dodatkowo dwa mikrofony, po jednym w każdej ze słuchawek i tutaj jak najbardziej rozmowy są bardzo fajne. To znaczy rozmowy oczywiście bardzo fajnie tutaj nam się prowadzi dzięki chociażby technologii A I Deep Noise Cancellation, tak to nazywa Oppo. Chodzi po prostu o to, że o ile w tych słuchawkach nie mamy zwykłego takiego typowego A N C, tylko mamy po prostu to takie A N C gdzieś tam wzmocnione tylko w przyp-, i wyłącznie w przypadku rozmów. Tutaj mamy też w tych słuchawkach mocniejszy procesor niż powiedzmy w poprzednikach, jeżeli chodzi o Oppo, tak przynajmniej deklaruje producent na swojej stronie. No i rzeczywiście, jeżeli chodzi o te rozmowy, no czuć faktycznie, że powiedzmy ten dźwięk z zewnątrz jest bardziej wytłumiony niż na przykład kiedy słuchamy muzyki. Oczywiście wtedy jakby to się równoważy, bo kiedy wiadomo jest odtwarzana muzyka, no to po prostu dźwięk gra głośniej i no siłą rzeczy mniej słyszymy tego, co się dzieje na zewnątrz. Natomiast przy rozmowach jest to taki fajny dodatek, tak więc tu jest bardzo ok. Te mikrofony naprawdę działają bardzo sprawnie, rozmówca słyszy nas właściwie bardzo dobrze, tak więc ja tutaj żadnych problemów nie miałem, to akurat na mocny plus. No i teraz przejdźmy do kolejnych właściwie kwestii, no bo o tym, że etui jest fajne, małe powiedziałem, o tym, że bateria jest jak najbardziej na bardzo wysokim poziomie również. Mamy to powiedzmy to A N C, jeżeli chodzi o rozmowy. No i z drugiej strony, a propos jeszcze takiej kwestii specyfikacyjnej, tutaj muszę dodać Bluetooth w wersji pięć kropka trzy, tak więc jeżeli chodzi o powiedzmy tą taką, to opóźnienie, o tą latencję, jest tutaj naprawdę to na bardzo, bardzo dobrym poziomie. Właściwie tego opóźnienia praktycznie nie ma. Na mnie, natomiast jeżeli chodzi o sam dźwięk, tutaj oczywiście Oppo chwali się tym, że zastosował przetwornik o wielkości trzynastu przecinek czterech milimetra, no i który tak naprawdę porusza dwa razy większą objętość powierzchni, e, niż właściwie takie klasyczne przetworniki dwunastomilimetrowe. No i to ma właściwie nam tutaj zapewnić przede wszystkim mocniejszy bas i rzeczywiście słychać to. Te słuchawki, no powiedzmy kosztujące gdzieś dwieście pięćdziesiąt złotych, no tak jak wspomniałem wcześniej, nie są jakieś super powiedzmy z poziomu premium, natomiast ten bas i ten dźwięk tutaj jest bardzo dobry. Oczywiście fajnie byłoby, gdybyśmy mieli jeszcze powiedzmy klasyczny dodatkowo powiedzmy tutaj w tych słuchawkach A N C, ale jako że to nie są słuchawki stricte powiedzmy takie dokanałowe, bo nie mam tutaj żadnych gumek, które ewentualnie musimy dopasować do naszego ucha, tylko właściwie to są słuchawki typowo douszne, tak więc jak najbardziej, no pod, z jednej strony jest to fajne, bo raczej nie ma tego problemu, że one będą nam wypadać, bo na przykład gumka się wysuwa, natomiast no, z drugiej strony to A N C wtedy jest po prostu ciężej gdzieś tutaj producentowi upakować. Natomiast sam dźwięk jest bardzo fajny, przede wszystkim bardzo wysoki poziom głośności. Ja tak naprawdę, no jak w większości przypadków tych powiedzmy już takich lepszych, nowszych słuchawek, no to zazwyczaj nie korzystam na stu procentach, bo jak dla mnie ten dźwięk jest po prostu za głośny. Natomiast jeżeli chodzi o samą jego jakość, dynamikę, muszę Wam powiedzieć, że jest bardzo ok. Ja szczerze powiedziawszy na początku, kiedy właściwie wyjąłem te słuchawki z pudełka i nie wiedziałem do końca, jaka jest ich cena, no to myślałem, że one są po prostu droższe. Tutaj było fajne zaskoczenie, że rzeczywiście no one kosztują te dwieście pięćdziesiąt złotych, a nie na przykład czterysta czy pięćset. Tak więc no tutaj bardzo fajna sprawa.
Tak więc generalnie powiem Wam tak, bardzo Wam je polecam, jako takie powiedzmy, no prawie że budżetowe słuchawki, no bo dwieście pięćdziesiąt złotych, no w sumie w tych czasach jak na słuchawki bezprzewodowe, T W S-owe z takimi fajnymi parametrami, to nie jest jakoś super dużo. Oczywiście no musimy rzeczywiście pogodzić się z tym, że nie mamy zwykłego A N C, tak więc no tutaj tych dźwięków dociera zdecydowanie więcej niż właśnie w słuchawkach z tą technologią. Natomiast poza tym no, te słuchawki rzeczywiście rekompensują nam to, że ten większy przetwornik zdecydowanie mocniej dudni, jeżeli chodzi o bas. Oczywiście to nie jest tak, że ten bas tutaj dominuje ten dźwięk, on jest i tak czysty i bardzo fajny, dynamiczny. Natomiast no rzeczywiście czuć tą różnicę powiedzmy w przypadku takich zwykłych, klasycznych słuchawek gdzieś z tej półki cenowej. Tak więc to jest przede wszystkim bardzo fajna sprawa. No fajne, futurystyczne, minimalistyczne tak naprawdę też etui, świetny czas pracy na baterii. No i oczywiście wiadomo, w przypadku Androida ja właśnie słuchałem sobie tutaj dźwięku przede wszystkim na Oppo Reno osiem T, tym testowym. No i jak najbardziej tam w korektorze, e, wiadomo, Android pozwala na to, żeby ten dźwięk sobie jeszcze bardziej dobarwić, dostosować. W iOSie jak najbardziej oczywiście te słuchawki również z iPhone'ami pracują, tak więc no tam jest to troszkę trudniejsze ze względu na sam system. Niemniej jednak słuchawki tak czy inaczej muszę bardzo polecić. Mi one się osobiście mocno podobają, tak więc ode mnie ogromny plus. Tyle jeżeli chodzi o ten materiał. Łapkujcie, jeśli film Wam się podobał, subskrybujcie, by być na bieżąco. No i do usłyszenia, zobaczenia w kolejnych materiałach.